Jest taka jedna noc w roku, kiedy niebo otwiera się w wyjątkowy sposób. Noc, w której cisza mówi głośniej niż tysiąc słów. Noc, w której Bóg staje się mały. Może nigdy o tym nie słyszałeś, może nikt ci o tym nie powiedział. Drodzy bracia i siostry, noc z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia nie jest zwykłą nocą. To najdelikatniejsza noc w roku, noc, w której niebo pochyla się nad ziemią w sposób, który nie zdarza się w żadnym innym momencie. To noc, w której Bóg Wszechmogący postanawia stać się małym, bezbronnym ludzkim. A według świętej Faustyny Kowalskiej te godziny między Wigilią a Bożym Narodzeniem kryją tajemnicę, którą niewielu zna i którą wielu marnuje, nie zdając sobie z tego sprawy. Może nikt ci nie wyjaśnił, że podczas gdy rodziny gromadzą się przy stole, na płaszczyźnie duchowej toczy się cicha bitwa o każdą duszę. Święta Faustyna uczyła, że diabeł boi się tej nocy bardziej niż jakiejkolwiek innej. Jest to żywe przypomnienie jego ostatecznej porażki. Dlatego robi wszystko, co w jego mocy, aby wypełnić domy hałasem, kłótniami, nadmiarem, rozproszeniami. Wszystko po to, aby nikt nie zauważył, że Bóg puka do drzwi. Ale jest coś więcej. Święta Faustyna powtarzała to z powagą, która przyprawiała o dreszcze. Ta noc to nie tylko świętowanie, to spotkanie, osobiste spotkanie Boga z każdym z nas. I jak każde ważne spotkanie wymaga przygotowania, wymaga, abyśmy przyszli w określony sposób. Święta Faustyna nie mówiła o Bożym Narodzeniu z powierzchowną czułością. Wiedziała rzeczy, których inni nie wiedzieli. Widziała rzeczy, których inni nie widzieli i nauczyła trzech konkretnych praktyk, trzech specyficznych działań, które każdy katolik powinien wykonać w noc z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia. Trzy rzeczy, które nie są opcjonalne, jeśli naprawdę chcemy przeżyć pełnię tajemnicy tej świętej nocy. Jeśli te nauki poruszają twoje serce, napisz w komentarzach: Święta Faustyno, prowadź moją noc Bożego Narodzenia. Twój komentarz jest aktem wiary, który pomaga tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które muszą ją usłyszeć. Zwróć szczególną uwagę, ponieważ to, co zamierzam ujawnić, może na zawsze zmienić sposób, w jaki przeżywasz Boże Narodzenie. To nie są piękne tradycje, ale święte ostrzeżenia pochodzące od kobiety, która spędzała całe godziny płacząc przed żłóbkiem. Nie ze smutku, ale z głębokiej świadomości tajemnicy. Kobiety, która widziała otwarte niebo i która dokładnie wiedziała, co jest stawką w tych godzinach. Pierwszą rzeczą, której święta Faustyna uczyła z absolutną stanowczością, jest to: nikt nie powinien dotrzeć do północy Bożego Narodzenia bez oczyszczenia swojego wnętrza. I nie mam na myśli kąpieli czy zakładania ładnych ubrań.
Mam na myśli coś znacznie głębszego. Przedstawić się dzieciątku Jezus z sercem, które uznaje swoje wady, swoje upadki, swoje grzechy. Święta Faustyna powtarzała zdanie, którego wielu nie chce słuchać. Nie ma prawdziwego Bożego Narodzenia bez nawrócenia. Możesz ustawić najpiękniejszą choinkę, przygotować najobfitszą wieczerzę, zebrać całą rodzinę. Ale jeśli twoje serce nadal nosi niewyznane winy, niewyzwolone urazy, nieodpokutowane grzechy, to ta noc minie, a nic istotnego się nie wydarzy. Dlaczego? Ponieważ tajemnica Bożego Narodzenia nie jest spektaklem do oglądania z daleka. Jest zaproszeniem do wejścia, ale wchodzi się tylko z pokorą, tylko uznając, że potrzebujemy zbawienia. Święta Faustyna cytowała Psalm pięćdziesiąt jeden. Sercem skruszonym i pokornym Ty, Boże, nie gardzisz. To jest prezent, którego Jezus oczekuje tej nocy. Nie piękne słowa, ale serce, które odważy się spojrzeć w siebie z uczciwością. Święta Faustyna radziła spowiadać się przed Wigilią, jeśli to możliwe. Ale jeśli nie, uczyła czegoś konkretnego. Tej nocy, przed snem, musisz przeprowadzić głęboki rachunek sumienia, bez wymówek, bez usprawiedliwień. Usiądź w ciszy, wyłącz telefon, zamknij drzwi, zapytaj Boga szczerze, w czym zawiodłem, kogo skrzywdziłem, co oddala mnie od Ciebie. Nie chodzi o szybką i powierzchowną listę. Chodzi o to, aby pozwolić Bogu oświecić Twoją pamięć, przypomnieć sobie te słowa, które zraniły, te kłamstwa, które wydawały się nieszkodliwe, tę osobę, której nie wybaczyłeś, tę urazę pielęgnowaną w ciszy, tę chwilę, kiedy postawiłeś swoją dumę ponad miłość. Święta Faustyna mówiła, że szczery żal w noc Bożego Narodzenia ma ogromną wartość przed Bogiem. Łączy się z pierwszym ludzkim biciem serca Chrystusa. Twój żal łączy się z płaczem dzieciątka w żłóbku. Ma to moc, której nie możemy zmierzyć, ale którą niebo rejestruje. Ona sama spędzała długie godziny tej nocy, płacząc przed żłóbkiem, nie ze smutku, ale ze świadomości. Świadomości tego, co Bóg dla nas czynił. Powtarzała coś, co powinno nas skłonić do refleksji. Wiele dusz nie potępia się za grzechy wielkie i skandaliczne, ale za małe niewierności nagromadzone dzień po dniu, rok po roku, nigdy nie wyznane, nigdy nie opłakane, nigdy nie oczyszczone. Pewna kobieta przyszła do spowiedzi kilka dni przed Bożym Narodzeniem. Nie spowiadała się od ponad piętnastu lat, nie dlatego, że była złą osobą, ale dlatego, że uważała, że jej grzechy są małe, że nie warto. Ale w tamto Boże Narodzenie poczuła coś innego. Ciężar w piersi, który nie pozwalał jej swobodnie oddychać. Postanowiła pójść. Kiedy skończyła spowiedź, płakała jak nigdy.
Kapłan zapytał, co czuje. Udało jej się tylko powiedzieć: czuję, że wreszcie mogę oddychać. Czuję, że wreszcie jestem gotowa na Boże Narodzenie. Ta kobieta zrozumiała, czego uczyła święta Faustyna. Jezus nie rodzi się w sercach, które się usprawiedliwiają, ale w sercach, które oskarżają się przed Bogiem. Dlatego, jeśli tej nocy dwudziestego czwartego grudnia poczujesz ciężar na duszy, nie ignoruj go. Nie zagłuszaj go muzyką, jedzeniem, alkoholem, rozrywkami. Ten ciężar to łaska. To Bóg puka do twoich drzwi. To Jego sposób, aby powiedzieć ci, masz jeszcze czas. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, nie pozwól, aby ta łaska się tutaj skończyła. Poznaj e-book Duchowe Sekrety Świętej Faustyny. Ten materiał został stworzony dla tych, którzy pragną pogłębić wiarę i zbliżyć się do Boga, inspirowany naukami jednej z najbardziej ukochanych i mistycznych świętych naszej epoki. Znajdziesz w nim potężne modlitwy, głębokie refleksje i praktyczne wskazówki, jak żyć duchowością świętej Faustyny na co dzień. Poznasz także prawdziwe historie cudów i nawróceń, które wzmacniają wiarę, przywracają nadzieję i przynoszą pokój sercu. Święta Faustyna uczyła, że wiara przeżywana szczerze może wszystko zmienić. Ten e-book to zaproszenie do podjęcia konkretnego kroku w twoim życiu duchowym. Link do niego znajdziesz przypięty w komentarzach. Teraz przejdźmy do drugiej rzeczy, której uczyła święta Faustyna. Coś, o czym współczesny świat zapomniał niemal całkowicie. Coś, co może brzmieć dziwnie dla tych, którzy przeżywają tę noc, myśląc tylko o swoich rodzinach, o swoich pragnieniach. Święta Faustyna mówiła, że Boże Narodzenie nie jest wydarzeniem prywatnym, nie było czymś, co wydarzyło się tylko między Maryją, Józefem i Dzieciątkiem w grocie w Betlejem. Był to akt kosmiczny, akt, który objął żywych i umarłych, tych bliskich i tych dalekich. Dlatego uczyła, kto przeżywa Boże Narodzenie tylko dla siebie, pozostaje na powierzchni tajemnicy. Prawdziwą głębię odkrywa się, gdy zaczynasz ofiarowywać je za innych, gdy patrzysz poza swój własny dom, poza swoją własną rodzinę, gdy zdajesz sobie sprawę, że są dusze, które cierpią, które czekają, które potrzebują twojej modlitwy. Święta Faustyna miała bardzo głębokie nabożeństwo do dusz czyśćcowych. Zapewniała coś, co powinno nas skłonić do refleksji. W noc z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia niebo pozwala na specjalne ulżenie tym duszom. Pocieszenie, które nie zdarza się w ten sam sposób w inne noce w roku. Dlaczego?
Ponieważ jest to noc, w której sam Bóg stał się bezbronny z miłości, a ta wylana miłość nie ma granic. Obejmuje nawet tych, którzy już odeszli i oczyszczają się, aby wejść do nieba. Cytowała Księgę Machabejską: święta i zbawienna jest myśl modlić się za umarłych, aby zostali uwolnieni od grzechów. I dodawała, że modlitwa ofiarowana w noc Bożego Narodzenia z prawdziwą miłością jest warta więcej niż wiele modlitw wypowiedzianych roztargnieniem przez cały rok, ponieważ ta modlitwa opiera się na pokornej ofierze Dzieciątka Jezus, łączy się z Jego pierwszym krzykiem na ziemi, ma specyficzną wagę przed tronem Boga. Więc co święta Faustyna prosi nas, abyśmy zrobili? Coś konkretnego i prostego, ale co wymaga wyjścia poza siebie. Prosi nas, abyśmy tej nocy ofiarowali przynajmniej jeden świadomy akt za kogoś, kto nie może nam niczego odwzajemnić, modlitwę za zapomnianego zmarłego, tego członka rodziny, o którym nikt już nie wspomina, tego dziadka, którego grobu nikt już nie odwiedza, tę osobę, która odeszła, zanim zdążyłeś się pożegnać, lub intencję za chorego, który cierpi w ciszy, za kogoś, kto jest daleko od Boga i nie wie, jak wrócić, za tę osobę, która cię skrzywdziła i której nadal trudno ci wybaczyć. Święta Faustyna uczyła, że te ofiary złożone w świętą noc wznoszą się bezpośrednio do tronu Boga, bez zwłoki, bez przeszkód, ponieważ noszą pieczęć Bożego Narodzenia. Oto coś, o czym niewielu wie. Święta Faustyna opowiadała cichym i poważnym głosem, że wiele dusz czyśćcowych ukazywało się jej po Bożym Narodzeniu, aby jej podziękować. Niektóre mówiły jej, że jedna jedyna modlitwa odmówiona tej nocy przyniosła im nieopisane ulżenie, jakby poczuły świeży powiew w środku ognia, który pali, ale nie pochłania. Inne opowiadały jej, że po raz pierwszy od dawna doświadczyły odnowionej nadziei, pewności, że nie zostały zapomniane, pewności, że ktoś na ziemi nadal o nich myśli. Dlatego, bracia i siostry, nie pozwólcie, aby ta noc minęła bez ofiarowania czegoś. Nie musicie robić nic skomplikowanego. Wystarczy, że w pewnym momencie tej nocy, w zgiełku i uroczystościach, zatrzymasz się na chwilę, zamkniesz oczy i powiesz z serca: Panie, tej nocy ofiaruję Ci moją modlitwę za... I tam wstawisz imię lub po prostu za zapomniane dusze czyśćcowe lub za tych, którzy najbardziej potrzebują w tej chwili. To wszystko. Ale to wszystko ma wartość, której nie możesz sobie wyobrazić. Uczestniczysz w Komunii Świętych, uznając, że nie jesteśmy sami na tej drodze, że istnieje niewidzialna sieć miłości, która łączy tych, którzy są na ziemi, tych, którzy są w niebie i tych, którzy się oczyszczają.
Twoja modlitwa wzmacnia tę sieć. Twoja ofiara staje się mostem miłosierdzia. Możesz nawet napisać to teraz tutaj w komentarzach jako publiczny akt wiary. W te święta Bożego Narodzenia ofiaruję moją modlitwę za. To nie jest przesąd, to nie jest magia, to odwieczna doktryna Kościoła, to komunia świętych w działaniu. A święta Faustyna przeżywała to w tak realny sposób, że dla niej nie było podziału między tym światem a tamtym. Wszystko było połączone miłością Chrystusa. I dochodzimy do trzeciej rzeczy, której uczyła święta Faustyna. Być może najbardziej zapomnianej ze wszystkich, najbardziej ignorowanej w tych czasach, gdzie wszystko jest pośpiechem, hałasem i rozproszeniem. Jest to: noc Bożego Narodzenia nie powinna kończyć się pustką. Nie powinna kończyć się ostatnim toastem, ostatnią piosenką, zmęczeniem po przejedzeniu i rozmowach o wszystkim, tylko nie o Bogu. Święta Faustyna mówiła, że to wielki duchowy smutek kłaść się spać w noc dwudziestego czwartego grudnia, wyczerpanym po świętowaniu, ale nie spojrzawszy na dzieciątko Jezus, ani przez jedną minutę z przebudzonym sercem, nie poświęciwszy mu prawdziwej chwili uwagi, chwili, w której nie myślisz o niczym innym, tylko o Nim. Oto czego uczyła w praktyczny sposób. Przed pójściem spać, nawet jeśli jest północ lub później, nawet jeśli jesteś zmęczony, nawet jeśli wszyscy już poszli do swoich pokoi, musisz zrobić coś prostego, ale potężnego. Zapalić świecę, zgasić światła, zamilknąć i kontemplować narodziny, jakby to był pierwszy raz. Nie chodzi o odmawianie wielu modlitw, nie chodzi o mówienie wyszukanych rzeczy, chodzi o to, aby po prostu tam być, patrzeć, trwać w ciszy, pozwolić, aby tajemnica cię przeniknęła, ponieważ, jak mówiła święta Faustyna, prawdziwy duch Bożego Narodzenia nie polega na zrozumieniu wszystkiego, ani na wyjaśnieniu wszystkiego. Polega na adoracji, na pozwoleniu sobie na zdumienie faktem, że Bóg stał się tak mały, że mieści się w żłóbku. Święta Faustyna przypominała słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. To jest dokładnie to, co prosi nas, abyśmy zrobili. Zachować tajemnicę w duszy. Nie próbować rozszyfrować wszystkiego umysłem. Nie szukać logicznych odpowiedzi na miłość, która nie ma logiki, tylko kontemplować, tylko adorować, tylko pozwolić, aby to dzieciątko, które patrzy na nas od wieczności, patrzyło na nas.
Ponieważ, i to jest fundamentalne, święta Faustyna twierdziła, że kto pozwoli Chrystusowi patrzeć na siebie tej nocy, otrzymuje szczególną ochronę na cały następny rok. Nie obiecywała życia bez problemów. Nigdy nie oszukiwała ludzi fałszywymi nadziejami, ale mówiła, że to spojrzenie dzieciątka, Jezus, pozostawia niewidzialny ślad w duszy. Ślad, który wzmacnia przeciwko pokusom, które nadejdą, przeciwko rozpaczy, która będzie próbowała cię pogrążyć, przeciwko upadkom, które będą próbowały cię powalić. I ostrzegała z powagą. Kto lekceważy te praktyki, kto uważa je za przesadne lub za rzeczy dla staruszek, ryzykuje zamknięcie drzwi, które Bóg otwiera w ten sposób tylko raz w roku. Ponieważ Bóg szanuje naszą wolność. Jeśli nie chcesz Go przyjąć, On cię nie zmusi. Jeśli wolisz pozostać na powierzchni, na pustej imprezie, na Bożym Narodzeniu, z czystego obowiązku społecznego, On nie wyważy twoich drzwi. Po prostu przejdzie obok, a ty zostaniesz z choinką, z prezentami, ze zdjęciami, ale bez łaski. Pewna kobieta usłyszała tę radę świętej Faustyny lata temu. Była to osoba, która stopniowo, nieświadomie straciła wiarę. Nadal chodziła na msze z przyzwyczajenia, nadal obchodziła Boże Narodzenie, bo tak robiła jej rodzina, ale w środku była sucha, pusta. W tamtą wigilię postanowiła spróbować. Kiedy wszyscy poszli spać, zeszła do salonu, zapaliła świecę przed żłóbkiem, zgasiła wszystkie światła i usiadła tam w ciszy. Na początku nic nie czuła, tylko zmęczenie, tylko chęć pójścia spać. Ale pozostała i nagle, nie wiedząc jak ani dlaczego, zaczęła płakać. Płakała, jak nie płakała od dziecka. Poczuła coś, czego nie potrafiła wyrazić słowami, pokój, pewność, że nie jest sama, że Bóg jest tam z nią w jej oschłości. Tamta noc zmieniła jej życie, nie z dnia na dzień, ale coś się zaczęło, powolny, ale pewny powrót do wiary. Zawsze mówiła, że wszystko zaczęło się w tych minutach ciszy przed żłóbkiem. Święta Faustyna twierdziła, że w noc Bożego Narodzenia decyduje się wiele rzeczy, których człowiek nie dostrzega. Powołania, które rodzą się w ciszy serca, które adoruje. Nawrócenia, które zaczynają się bez świadków, bez hałasu, tylko między Bogiem a tą duszą. Ochrony, które są pieczętowane w domach, gdzie ktoś modlił się z prawdziwą wiarą. Dlatego powtarzała do znudzenia: nie marnujcie Bożego Narodzenia. Nie zamieniajcie go w pustą datę. Nie sprowadzajcie go do wspomnienia z dzieciństwa lub tradycji bez duszy. Ta noc jest żywa, ta noc jest niebezpieczna dla diabła i chwalebna dla tych, którzy przeżywają ją z wiarą. Tej nocy Bóg zbliża się do nas tak bardzo, że prawie możemy Go dotknąć. Ale tylko jeśli będziemy cicho, tylko jeśli zamilkniemy.
Tylko jeśli odważymy się naprawdę na Niego spojrzeć. Drodzy bracia i siostry, oto trzy rzeczy, których święta Faustyna uczyła, że każdy katolik powinien zrobić w noc z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia. Po pierwsze, przedstawić się z oczyszczoną duszą, przeprowadzić ten głęboki rachunek sumienia, bez wymówek, bez usprawiedliwień. Wyspowiadać się, jeśli to możliwe, szczerze żałować, jeśli nie. Ponieważ Jezus nie rodzi się w sercach, które się usprawiedliwiają, ale w sercach, które uznają swoją potrzebę zbawienia. Po drugie, świadomie ofiarować tę noc za inne dusze, za zapomniane zmarłe, za cierpiących chorych, za tych, którzy są daleko od Boga, za kogoś, kto nie może nam niczego odwzajemnić. Ponieważ Boże Narodzenie jest kosmicznym aktem miłości, który obejmuje wszystkich. Nasza ofiara staje się mostem miłosierdzia. I po trzecie, zakończyć noc w cichej adoracji, zapalić te świece, zgasić światła, trwać w ciszy przed żłóbkiem i pozwolić, aby Dzieciątko Jezus na nas patrzyło, ponieważ w tym spojrzeniu jest ochrona, łaska, niewidzialny ślad, który będzie nam towarzyszył przez cały rok. Jeśli słuchasz tej wiadomości właśnie teraz, twoja obecność tutaj ma cel. Bóg wzywa cię po imieniu. Ta noc dwudziestego czwartego grudnia to spotkanie, osobiste spotkanie nieba z twoim sercem. A Bóg nigdy nie przychodzi za późno, ale też nie pozostaje tam, gdzie nie czekają na Niego z wiarą. Święta Faustyna nie uczyła teorii, nie mówiła o rzeczach, które przeczytała w książkach. Uczyła tego, co widziała własnymi duchowymi oczami. Widziała niebo pochylające się nad ziemią w noc Bożego Narodzenia dla tych, którzy przeżywali ją na kolanach w swoim wnętrzu. Widziała aniołów otaczających domy, gdzie ktoś adorował w ciszy. Widziała samego Chrystusa Dzieciątko błogosławiącego tych, którzy przyjmowali Go z otwartą duszą. Nie pozwól, aby te święta Bożego Narodzenia minęły jak wszystkie inne. Nie pozwól, aby stały się kolejną datą w kalendarzu, pustą rutyną, świętem bez duszy. Masz okazję przeżyć je w zupełnie nowy sposób, doświadczyć prawdziwej tajemnicy, otrzymać łaski, które Bóg chce wylać na ciebie i twoją rodzinę. Oczyść swoją duszę, ofiaruj swoją modlitwę, adoruj w ciszy, a potem odpocznij w pokoju. Ponieważ kto czyni te trzy rzeczy, nie tylko świętuje Boże Narodzenie, ale wchodzi w nie, uczestniczy w tajemnicy, pozwala Bogu naprawdę narodzić się w swoim życiu. Jeśli te nauki poruszyły twoje serce, Napisz w komentarzach: dziękuję, święta Faustyno. Twój komentarz pomaga tej wiadomości dotrzeć do większej liczby osób, które muszą ją usłyszeć. Każdy komentarz, każda interakcja mówi sieciom społecznościowym, że ta treść jest ważna. Możesz być narzędziem, dzięki któremu ktoś inny odkryje te nauki. A jeśli naprawdę chcesz wesprzeć tę misję dzielenia się wiarą i naukami świętej Faustyny, polub ten film. Ten prosty gest wzmacnia naszą misję i pomaga nam kontynuować tworzenie treści, które karmią duszę. Udostępnij ten film komuś, kogo kochasz. Być może jest ktoś w twojej rodzinie, przyjaciel, znajomy, kto musi to usłyszeć właśnie teraz. Bóg może chcieć wejść do jego domu przez ciebie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zasubskrybuj i aktywuj dzwonek, aby nie przegapić żadnej wiadomości. Ponieważ tutaj nie dzielimy się pustymi rzeczami, tutaj dzielimy się prawdami, które zmieniają życie, naukami świętych, którzy żyli blisko Boga i którzy mają nam wiele do powiedzenia. A jeśli czujesz powołanie, aby być częścią czegoś głębszego, rozważ zostanie członkiem tego kanału. Dołączając, nie tylko wspierasz tę misję w konkretny sposób, ale stajesz się częścią wspólnoty duchowej. Bracia i siostry, którzy idą razem w wierze, którzy wspierają się modlitwą, którzy dążą do duchowego wzrostu. Razem jesteśmy silniejsi. Razem możemy nieść światło Ewangelii i nauki świętych do większej liczby zakątków świata. Niech Dzieciątko Jezus narodzi się w Twoim domu, w Twoim sercu i w Twojej historii. Niech te święta Bożego Narodzenia będą inne, niech będą początkiem czegoś nowego. Niech ochrona świętej Faustyny zawsze Ci towarzyszy. Amen.